Ho, ho, ho! Witam Was serdecznie w tym świątecznym odcinku. Co tam u Was? Wesołego aleluja, jajka, nawzajem, czego byście nie obchodzili. Mam nadzieję, że spędzicie dzisiaj świetny dzień. Chciałem też Wam podziękować za wszystko, co okazaliście w tym roku, kiedy zacząłem tworzyć ten kanał Twitcha. Naprawdę wszystko się super rozwija ostatnio i chciałem Wam bardzo, bardzo podziękować. Mam nadzieję, że kolejny rok będzie jeszcze lepszy. Był to najlepszy prezent, jaki mogliście mi sprawić. Naprawdę brak mi słów, jak fajnie to wszystko się wydarza ostatnio. Tworzymy społeczność na Discordzie, jak wiecie, link macie pod spodem, Twitcha macie na górze. Tak, będę dzisiaj z wami na pasterce po dziewiętnastej, może nawet wcześniej, jak się wyrobię, będę na Twitchu, więc zapraszam was serdecznie, będziemy sobie wspólnie spędzać święta. Jak odejdziecie już od stołu, czy spod stołu, czy gdzie tam nie siedzicie, to mam nadzieję, że wpadniecie na, na Twitcha sobie pogadać, pochillować, może nawet pogramy trochę gierek. Zobaczymy, co się będzie wydarzać. A co do rynku, FIFA nie próżnuje. To, że święta, to nie znaczy, że nie trzeba sobie pogadać o rynku. Więc co się dzieje? Dzieje się to, że niestety chciałem Was też przeprosić, że wczorajsze przecieki się nie sprawdziły. Wiecie, ja zawsze Wam powtarzam, że przecieki to są przecieki, tak? To są rzeczy, które wyszukuję w internecie i nie wszystkie się sprawdzają, aczkolwiek wszystkie poprzednie przed tym wczorajszym się sprawdziły. Po prostu ten, co wrzucił te przecieki, walnął gafę, tak jak też Wam chyba wspominałem na poprzednim filmie, że to może się wydarzyć, ponieważ nie miało to dla mnie za bardzo sensu, żeby wczoraj wychodził Vidal, bo bardziej to ma sens dzisiaj, tak? Shaqiri i Vidal, Shaqiri jako Szwajcaria, Vidal jako Barcelona, pierwsze miejsce, ale to wszystko już wiecie. Więc tak, uważam, że dzisiaj możemy zobaczyć Vidala i Shaqiriego i jeszcze w zadaniach Gabriel Jesusa z Manchesteru City, bo to też by się zgadzało i byłoby to w tym klimacie świąt, tak? To by miało sens, ta gra słów, V A, czy tam jakby to tam nie nazwać. Pewnie tak wymyślą, że ten Jesus wyjdzie. Znaczy widzę duże prawdopodobieństwo na to, tak? Oczywiście pamiętajcie, że to wszystko są przypuszczenia, to się nie musi sprawdzić, ale wiadomo, jestem tu po to, żeby wam spróbować, żeby was spróbować przygotować na taką ewentualność. To nie musi się wydarzyć, ale miałoby to sens, tak? Miałoby to sens, ale to jest E A, oni wszystko wiedzą, ja tam nie pracuję, ale przekazuję wszystko, co mogę. Co do innych spraw, bo też mamy sobie trochę do pogadania. Icon swapy, jak wiecie, wychodzą, znaczy może jeszcze nie wiecie, w sumie zapomniałem o tym wspomnieć na poprzednim filmie, ale icon swapy wychodzą w czwartek, jest to oficjalnie potwierdzone. Icon swapy to wiecie, są te ikony do zrobienia poprzez robienia zadań w sezonie. I w tym sezonie będzie wyglądać to tak, że masz najpierw sześć żetonów przez dwadzieścia dni i potem co kolejne, chyba aż do osiemdziesięciu dni, co dwadzieścia dni będzie wychodzić sześć nowych żetonów. Mamy też kolejny przeciek i oczywiście pamiętajcie, z przymrużeniem oka trzeba na to patrzeć. Wiele stron pokazuje właśnie te ikony, ale to nie jest jeszcze pewne, że tak będzie. Jeśli to będą te ikony, to nie najgorzej. Myślę, że Nakata i, Nakata i Gattuso mogą być bardzo tani, koło właśnie sześciu do ośmiu żetonów. Zambrota Myślę, że może być droższy w okolicach, tak jak teraz był Zanetti, może troszkę tańszy. Sokrates, no ciężko powiedzieć. Seedorf myślę też coś koło tego. Campbell może być dość drogi, bo osiemdziesiąt przyspieszenia, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt ma niezłe staty mimo tego niskiego driblingu, ale myślę, że jej może przywalić całkiem wysoką cenę za niego. I to samo z Comanem, czyli generalnie te trzy ikony będą dość wysokie, ta będzie tak średnio, te będą tanie, ta też może być gdzieś średnio. Oczywiście wątpię, żeby to był pierwszy set i żeby te, te ikony były dostępne za sześć żetonów. Bym się ogromnie zdziwił, gdyby tylko sześć żetonów kosztował Zambrotta czy nawet Seedorf, więc, więc zobaczymy. Jeszcze z innych rzeczy niektórzy z Was spodziewają się półśredniej ikony w paczkach, czyli tak jak teraz mieliśmy zadanie o podstawową ikonę, która się skończyła bodaj w piątek zeszły, tak teraz myślicie, że wyjdzie półśrednia, ponieważ, znaczy nie wszyscy, ale ci, z którymi gadałem i tam na Discordzie sobie gadamy, zresztą też wiecie, gdzie mnie szukać na, na Discordzie, sobie zawsze gadamy, tworzymy społeczność, to wszystko też już wiecie i też jestem Wam za to ogromnie wdzięczny, że naprawdę tyle nas już jest. Twitch, dobra, Twitch już wiecie. Półśrednia ikona, tak? Spodziewacie się, że to będzie jako paczka. Mi się wydaje, że jako paczka do zrobienia, czyli losowa ikona do zrobienia za powiedzmy składy, nie wiem, osiem sześć, osiem siedem, osiem osiem, to dopiero wyjdzie podczas toty, żeby trochę zamieszać rynkiem. Tak, takie są moje przypuszczenia, tak? Wątpię, żeby to wyszło w czwartek albo piątek, ale mogę się mylić. Mo- mogą tym w piątek przywalić, ale bardziej dla mnie prawdopodobne to jest to, że to jest kod a propos półśredniej ikony w footswapach, czyli na przykład tak jak mieliśmy poprzednią za podstawową również, wiem, że to trochę może się mylić, bo raz mówię o S B C-ku, raz mówię o footswapie, ale to są oczywiście dwie różne rzeczy, bo w footswapie też mieliśmy dostępną ikonę podstawową za bodaj szesnaście żetonów czy osiemnaście, jakieś bardzo drogie to generalnie było. Chcieliśmy mieć sporego farta, żeby coś dobrego z tego ci wypadło. I teraz może być ta półśrednia też w footswapach. Ja myślę, że ten kod do tego nawiązuje, ale kto wie, może w piątek też nam przywalą, w piątek, w piątek przywalą, w piątek piątkiem, przywalą nam półśrednią ikoną w zadaniu. Ja w to śmiem wątpić, ale kto wie, jeśli to się wydarzy, to będzie jeszcze większy crash niż się spodziewam, bo co do rynku, to też Wam zaraz powiem, co przewiduję. Jeszcze oczywiście też zadania na osiemdziesiąt trzy plus czy osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt osiem, to są wiadomo takie rzeczy, które też mogą wyjść podczas toty albo nawet w piątek czy podczas weekendu mogą wyjść. Wiadomo, że oddajecie jakiś skład, nie wiadomo tam do końca jaki, z jaką ilością złotych rzadkich kart. Jak osiemdziesiąt trzy plus to myślę, że <laughs> spore mogą być wymogi. osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt osiem zresztą też. Wiadomo, no mieliśmy to samo podczas, nie podczas świąt, ale wcześniej mieliśmy, nie mieliśmy takie zadanka, nie wiem, czy to był Czarny Piątek, czy, czy kiedyś tam, ale na pewno mieliśmy coś podobnego, tylko wiadomo, im dalej jesteśmy w Fifie, tym bardziej, tym mocniejsze będą te S B C-ki, powiedzmy w cudzysłowie, czyli wcześniej mieliśmy osiemdziesiąt dwa plus, zdaje się, teraz będzie osiemdziesiąt trzy plus, wcześniej mieliśmy osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt siedem, teraz będziemy mieli osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt osiem, ale kiedy to wyjdzie? Nie wiadomo, przepraszam bardzo.
Co jeszcze chcę Wam powiedzieć a propos dzisiejszego dnia? A propos dzisiejszego dnia i innych rzeczy ważnych. Road to the Final, czyli karty z Champions League, też myślę, że mogą być w piątek i tutaj przechodzimy właśnie w moje przypuszczenia co do tego, jak będzie zachowywał się rynek i czy spadnie. Wydaje mi się, że co by się nie działo, znaczy tak, jeśli nie będzie żadnej promocji w piątek, to może rynek jeszcze będzie stabilny przez tą Weekend League, a potem, ponieważ i tak zbliżymy, zbliżamy się do Toty, czyli do drużyny roku, to myślę, że prędzej czy później karty zaczną spadać, tak? Więc jeśli na przykład jedziecie na święta, czy wyjeżdżacie na jakieś wakacje na tydzień czy dwa, nie będziecie grać w FIFA, uważam, że do czwartku, nawet no, czwartek popołudnie, może być najpóźniejszym momentem, w którym ja osobiście sprzedawałbym składy, bo mówiłem Wam to często, że czwartek jest takim dniem pewniakiem takim, że wiecie, że za dużo nie stracicie. Nawet jeśli coś stracicie, to lepiej stracić to w czwartek, niż dużo więcej stracić w piątek, jakby potencjalnie wyszła jakaś promocja i karty znowu zaczną spadać. Na przykład ja bym się bardzo bał takiego Salaha, którego dzisiaj kupiłem za dwieście, <laughs> chciałbym za dwieście pięćdziesiąt, za siedemset pięćdziesiąt tysięcy go kupiłem, obecnie nie ma go w ogóle na rynku. I Manę kupiłem za osiemset, zdaje się, nie, za sześćset, Boże, co mi się tak ceny mylą. Obecnie mamy za sześćset czterdzieści najdroższego i wiadomo, no ja to kupiłem do składu ogólnie, od dzisiaj jestem fanem Liverpoolu, nie wiem, coś tak mnie wzięło, zobaczyłem te karty dość tanio na rynku i, i, i po prostu je sobie kupiłem. Kantego też odkupiłem, ale zaraz Wam o swoich profitach i tym moim personalnym Road to Glory zaraz Wam powiem. No i co? Więc mówię, ja raczej karty będę sprzedawał w czwartek dla pewności, bo nigdy nie wiadomo, w co ten piąt-, w co ten piątek będzie się dziać. Wiadomo, w czwartek też mamy oficjalnie potwierdzone, że wychodzą te foot swapy. Nie wiemy jakie, oczywiście są te przecieki, ale nie wiemy dokładnie jakie. Ale jakie by nie były, to to też może spowodować troszkę wahania na rynku, aczkolwiek w czwartek bym się nie spodziewał. A, ikony. Ogólnie jeśli macie jakieś ikony, na przykład tak jak ja sprzedałem Nedveda dzisiaj, Niedźwiedzia, wersję półśrednią, albo właśnie jakiegoś, no te, które widzieliście. Jeśli macie tego typu ikony, dla pewności sprzedałbym je dzisiaj albo jutro, bo jeśli któreś z nich znajdą się w futswapach, to wiadomo, że ich cena w panice spadnie, ale z reguły też jest tak, że to jest panika, a potem one potrafią i tak odbić. Na przykład pamiętam na takim przykładzie Rio Ferdinanda, który mimo że był w futswapach i tak trzymał cały czas wysoką cenę. Więc to też moment paniki też może być dobry na to, żeby kilka takich ikon kupić, bo ludzie też przesadzają i wystawiają je za tanio, ale i tak mimo wszystko na wszelki wypadek, jeśli macie tego typu ikony, które oczywiście tutaj nie widzicie, <laughs> ale jeśli macie na przykład takie ikony jak, jak Niedźwiedź, to uważam, że dla pewności lepiej ich sprzedać. Co do moich profitów, zawsze Wam powtarzam, że ludzie często wystawiają, znaczy ludzie często kupują w nocy karty w ogóle dużo drożej niż powinni, więc jeśli na przykład kupiliście coś za drogo i się boicie, że dużo stracicie, co Wam zależy na jedną noc wystawić coś drożej niż jest na rynku? Nie zaniżajcie, nie zaniżajcie rynku, na przykład jak widzicie jakiegoś Kantę za milion osiemdziesiąt, a Wy macie jednego z cieniem, to nie wystawiajcie go taniej albo w tej samej cenie, kto wie. Ja skończyłem Weekend League, wystawiłem swojego za milion sto dziewięćdziesiąt i mimo że w tym samym momencie te same były na rynku, w sensie tysiąc osiemdziesiąt siedem był na rynku przepraszam, milion osiemdziesiąt siedem i milion dwieście prawie mój, to i tak mój zszedł. I to zszedł dość szybko, jak widzicie, w tym samym czasie były te, te karty na rynku, a i tak mój zszedł. Nie wiem, może ktoś po prostu tak bardzo sobie cenił cień, że zapłacił aż sto tysięcy za niego. Oczywiście teraz właśnie odkąd wyszedł Sissoko, to cienia w ogóle nie ma na rynku i za dwadzieścia pięć tysięcy schodzi instantowo, czyli w sekundę. I ktoś kupił <laughs> mojego Kantę dużo drożej, a ja go sobie dzisiaj odkupiłem na spokojnie za milion. Nie wiem, czy na nim zyskam, czy to będzie dobry flip, ale kupiłem go sobie do składu, bo jeszcze chcę sobie pograć Division Rivals dzisiaj i jutro, więc sobie po prostu kupiłem skład, odkupiłem go za milion. Bardziej chodzi mi o to, że jeśli macie taki skład jak mój, czy nawet tańszy, nieistotne tak naprawdę jaki, to dla pewności ja bym sprzedawał niedługo, bo nie wiadomo, co się w piątek będzie dziać. W piątek może być crash, jeśli wyjdą karty znowu Road to the Final. A dlaczego spodziewałem się Road to the Final? Bo E A już nam tutaj sugeruje, chociażby sugeruje nam tymi kartami, które wypuszcza z Ligi Europy, tak? Jest Bolasie, był ten typek z Celticu i z Rangers, wcześniej jeszcze mieliśmy um, Diego, Diego Carloso, tak? Tak się nazywa ten mój grajek, Diego Carlos, żebym się nie pomylił. E, tak, owszem, Diego Carlos Santos Silva, więc on też. Oni wszyscy są z Ligi Europy, tak? I to są karty, które się ulepszają z czasem. To może być sugestia od strony E A, że w piątek zobaczymy karty Champions League, albo nas bejtują, czyli tylko nas tam tak nam sugerują, że w piątek wyjdzie kolejna seria kart z Champions League, tych, co się ulepszają, tak jak u mnie jest Militao właśnie, czy Kante, a tak naprawdę nie wyjdzie nic. Myślę, że co by nie wyszło w piątek, to i tak zbliżamy się do Toty i Toty i tak spowoduje, że rynek prędzej czy później pójdzie w dół. Jeśli nie pójdzie w piątek, jeśli w piątek nie zobaczymy promocji, to i tak po Weekend Lidze myślę, że rynek może, może zacząć, może zacząć spadać. A jeśli zobaczymy w piątek promocji, jeszcze na przykład byśmy zobaczyli tą ikonę półśrednią w, w zadaniach, chociaż to akurat nie wierzę, ale kto wie, może się to wydarzyć, to myślę, że, no, no mówię, dla bezpieczeństwa, jeśli nie będziecie grać, albo nawet jak będziecie grać, to ja bym na wszelki wypadek sprzedawał. Oczywiście, wiecie, ja jestem jednym z wielu handlarzy, każdy ma swoją opinię. Moja jest taka, że ja większość rzeczy sprzedam w czwartek, może oprócz Messiego. A, a wy, no, możecie pójść za moją sugestią, nie musicie, żeby potem nie było na mnie. Ja wam tylko mówię, co mi się często sprawdza. Ogólnie teraz na rynku mamy, mamy super profity, wszystko bardzo, bardzo, bardzo na plus ostatni tydzień. Nedveda sprzedałem z profitem czterystu tysięcy swojego, Kante z profitem pięćdziesięciu tysięcy, nawet Ter Stegena sprzedałem z profitem trzydziestu tysięcy, więc, więc jest naprawdę dobrze, ale wiadomo, i tak nie obracam aż taką dużą ilością kart, jakbym chciał, no bo mam bardzo drogi skład. Ale może po czwartku zobaczę, co się będzie działo, co się będzie działo w piątek i, i może jakieś nowe inwestycje Wam, Wam powiem. Podsumowując, dzisiaj spodziewam się Vidala i Shaqiriego i w zadaniach Jesusa Gabriela z Manchesteru City. Zobaczymy wspólnie na Twitchu, czy to się wydarzy. A oprócz tego jeszcze w poprzednim filmie daliście mi sugestie co do mojego składu, który dopiero co stworzyłem, ale rzeczywiście nie zauważyłem, że mogłem mieć Messiego na pełnym zgraniu. Jestem ciekaw, czy teraz, jak zmieniłem troszkę skład, czyli wkluczyłem Manego, To czy jesteście w stanie dać mi jakąś formację, albo to oczywiście jeśli Wam się chce, nie musicie tego <laughs> robić, ale może komuś z Was przyjdzie coś do głowy. Oczywiście Salahowi muszę zmienić pozycję na inną, ale to nieistotne. Istotne jest to, czy jest jakaś możliwość, żebym w tym składzie mieć, żeby w tym składzie mieć Messiego na full zgranie. Jeśli tak, możecie dać mi znać w komentarzu. A co do inwestycji i moich przewidzeń cenowych, uważam, że Vidal może wymagać składu osiemdziesiąt cztery albo osiemdziesiąt pięć, więc tak, jest możliwość, że karty osiemdziesiąt sześć pójdą znowu troszeczkę w górę, ale nie spodziewam się jakichś ogromnych wzrostów z tego powodu, że te karty i tak już są mocno wysoko, ale możecie jeszcze spojrzeć na niektóre karty osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, jeśli zobaczycie jakieś nisko i możecie nawet je sprzedać za jakieś pół godziny, coś takiego. Chyba o osiemnastej powinien być ten film na, na YouTubie, ale widzicie, już są bardzo wysoko karty, nawet osiemdziesiąt cztery, więc za takie ceny absolutnie bym nie kupował, ale jeśli zobaczycie poniżej sześciu tysięcy czy coś, oczywiście pamiętajcie, ja jestem na pececie, musicie operować na swoim rynku i patrzeć na Futbina, zawsze się wspieram tą stroną futbin kropka com, tam macie ceny wszystkich piłkarzy i właśnie jeśli chodzi o inwestycje na dzisiaj, ja bym był uważny, bo nie wiem, ile osób zrobi Vidala. Vidal będzie miał tam tylko siedemdziesiąt szybkości, coś takiego, mimo że i tak uważam, że to będzie świetna karta, ale wiadomo, no w tym roku ludzie są strasznie uzależnieni od speedu, od pace'u, czyli nie, nie wiem, czy Vidal będzie jakiś mega drogi, ale jeśli będzie tani, jeśli będzie na przykład składem osiemdziesiąt trzy albo osiemdziesiąt cztery, to na sto procent mimo wszystko karty osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery mogą pójść jeszcze bardziej w górę, ale to musicie inwestować dosłownie, no nie wiem, no znowu troszkę późno jest filmik, wiem, przepraszam, więc nie wiem, czy, czy jeszcze teraz Wam polecam inwestować, ale wiadomo, snajpienie do dziewiętnastej wciąż jest dobrym pomysłem, ba, wiecie, że ja też lubię robić swój rush investing, czyli na szybko biec na rynek o dziewiętnastej, jak zobaczę, że wymogi są bardzo niskie, na przykład jeśli Vidal okaże się, że będzie miał wymogi tylko osiemdziesiąt trzy albo osiemdziesiąt cztery, to i tak można szybko polecieć na rynek o dziewiętnastej i kupić kilka kart, tak jak zrobiliśmy to wcześniej z Kimmichem, gdy wyszedł, zdaje się, Sissoko, tak? Chyba, chyba to był on. Więc no, zawsze jest moment na inwestycje, tak? Zawsze jest moment, żeby zarobić na tym rynku. Wiecie, ja Wam staram się mówić jak najwięcej swoich metod. Nie wszystkie się sprawdzają, ale większość naprawdę jest, no dobra, dobra jest, nieskromnie mówiąc, bo ostatni tydzień naprawdę jest dobry, jeśli chodzi o profity. No i co? Widzimy się na Twitchu jeszcze raz. Wszystkiego wesołego, wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że dobry mieliście rok, bo ja naprawdę końcówkę dzięki Wam miałem bardzo, bardzo, bardzo udaną. I nawet nie wiecie, jak dużo radości przynosi mi ten YouTube i Twitch i mam nadzieję, że się zobaczymy o dziewiętnastej albo troszkę wcześniej. Dobra, nie będę śpiewał, bo nie umiem tych kolęd. Dobra, papa, dzięki piękne za oglądanie i za wszystko jeszcze raz. I tyle. Wesołych ho, ho, ho.